De Erik, co można se powiedzieć po takim meczu jak ten, kiedy się Barça wygrywa tak ważny mecz? Barcelona już jest najlepszym zespołem bueno, w tym sezonie. Eh, bardzo dziękuję. Pierwsza część spotkania była, prawda była prawda bardzo skomplikowana. Que no i ten gol, którego zdobył Lamin, naprawdę wielkie gratulacje. Potem Fermin, jesteśmy bardzo szczęśliwi. To był niesamowity sezon. Jak myślimy o ja, Laminie to myślimy, że futbol jest bardzo prosty. W każdym meczu robi coś takiego. Jak można wytłumaczyć to, co on robi, ten jego wielki talent? Ludzie na całym świecie czekają na to, co pokaże. Widzę go na każdym treningu, potem to samo robi na meczach. Jest, jest, jest niewiarygodny, mamy wielkie szczęście, że jest w naszej drużynie. Za każdym razem, kiedy wiesz, że zagrasz do niego, to wiesz, że on zrobi z tym coś niezwykłego. To zawodnik, który zawsze miał coś niesamowitego, że zawsze zrobi coś wyjątkowego na boisku. Tak jak Messi. Ta, tak, zarówno Lamin, jak i Messi to niewiarygodni zawodnicy, ale myślę, że Lamin ma swoją drogę. Jeżeli będzie pracował tak jak teraz, to na pewno osiągnie ten poziom, bo, bo talent ma do tego. un momento muy en especial en esta temporada que que, que va a recordar hasta final de aquí en najbardziej más bueno, importante obviamente tenemos la espinita de la Champions que es algo que que me quedará Na pewno ten mecz, który wykluczył nas z finału Ligi Mistrzów, no to jest coś, co będę pamiętał. Nie mieliśmy jakichś wielkich oczekiwań, a oczywiście chcieliśmy wszystko wygrać. Ostatecznie wygraliśmy trzy tytoły i jesteśmy szczęśliwi. Ty musiałeś czekać na, na swój moment. Musiałeś znaleźć... Swoją pozycję, czekałeś cierpliwie, zagrałeś na kilku. No tak, musiałem czekać na, na, na swój moment i potem go wykorzystać. Dawał mi trener szansę w różnych okolicznościach. Najważniejsze to było się spisać i je wykorzystać.